Ja jestem Kuba, no i dzisiaj pokazujemy nasze pisklaki. Tutaj już są bardzo fajne, bo tutaj już można, umieją sobie chodzić i tak.
No. Dobra, a co my mamy tutaj w wylęgarce?
A tutaj mamy noworodki. Te już się powoli wylęgają, ale te już tak muszą...
O, malutki.
No te są słodkie, ale tutaj już się jeden na muru dzióbek sobie.
Ale obkręcimy go, żeby było go lepiej widzieć. Zobaczcie. No.
A ten jest też bardzo dobry. Ten już prawie.
Prawie pękło, tak?
No. Tylko tutaj tak malusieńko brakuje, żeby pękło.
No dobra. Mhm.
Ten to już tak bardzo mocno.
Ale tutaj pipi małe.
Te też jest dobre, dlatego, bo tutaj już powoli pęka.
Tak. Dobra, to zostawiamy je, żeby one tutaj teraz wyschły sobie.
No i